130. edycja targów kantońskich przed nami. W tym roku edycja hybrydowa, także jeżeli jesteś na miejscu w Chinach, możesz się wybrać stacjonarnie, a jeżeli nie, to przed ekranem komputera czy smartfona możesz również uczestniczyć w edycji internetowej. Całe targi, największe targi dla importerów w całych Chinach są całkowicie darmowe, także możesz się za darmo zarejestrować. Przygotowałem specjalnie dla Was wcześniej film, znajdziesz go podlinkowanego w opisie, jak się do tych targów przygotować. Dlaczego w ogóle warto wziąć udział w tych targach online'owych? Powiem tak, brałem udział wielokrotnie zarówno w edycji stacjonarnej, jak i w tej online'owej i mogę powiedzieć, że to jest bardzo dobry sposób znalezienia rzetelnych, dobrych dostawców, ciekawych produktów, które się pojawiają, więc moim zdaniem świetny sposób, aby darmowo znaleźć sobie potencjalnego partnera. Kolejna rzecz, to co na targach Canton Fair dobrze bardzo działa, są to transmisje na żywo, streamy bezpośrednio ze stoisk, z firm, gdzie Chińczycy pokazują swoje produkty, możesz z nimi na żywo pogadać. Jakie branże będą? Na Canton Fair znajdziecie tak naprawdę wszystko, od skarpetek po panele fotowoltaiczne i wszystko, co się z Chin importuje. Elektronika użytkowa, wnętrza, jedzenie, odzież, obuwie. Wszystko znajdziesz w jednym miejscu. Dziesiątki tysięcy naprawdę dostawców. 130. edycja Targów Kantońskich odbędzie się od 15 do 19 października, także nie czekaj, zapisz się już teraz.